Moi drodzy, witam Was serdecznie. To 30. niedziela czasu zwykłego, Ewangelia Marka, rozdział 10, wersety od 46b do 52. Kiedy czytałem ten fragment i próbowałem się w nim odnaleźć i znaleźć coś dla siebie, jakiś pożytek duchowy, jak mówi Ignacy, wyciągnąć z tego, to pierwsze, co jakoś mnie poruszyło, to takie sprzeczne uczucia, bo z jednej strony zobaczyłem trudność tej Ewangelii i to, jaka ona jest wymagająca, a z drugiej też nadzieję, jaką niesie. Właśnie ta postawa Bartymeusza, ta trudność, czyli ta sytuacja, w jakiej się znalazł, ale też nadzieja, że nie stracił nadziei, że może z niej wyjść. Zmysł wzroku, bo to jest niewidomy człowiek, zmysł wzroku to z tego, co pamiętam, to jest między 80 a 90% naszego kontaktu ze światem, z rzeczywistością, z otoczeniem, z ludźmi. Czyli można powiedzieć, że o tyle ten jego kontakt był mniejszy, utrudniony. Ale znalazł sobie sposób na życie. Zbierał jałmużnę. Ludzie rzucali mu pewnie z litości, widząc, w jakiej jest biedzie, pieniądze i to mu pozwalało na to, żeby się utrzymywać, żeby przeżyć może. Miał płaszcz, pewnie miał jakąś tam miskę do żebrania, do jedzenia osobną. I tak mu mijały dni. Słyszał, że gdzieś w okolicy pojawił się uzdrowiciel, cudotwórca, Mesjasz, Jezus. Prawdopodobnie o tym słyszał, bo kiedy Jezus znalazł się blisko niego, czyli przechodził gdzieś tam, gdzie siedział Bartymeusz, to on zaczął wołać. Prawdopodobnie już sobie poukładał w głowie, że jeżeli będzie taka okazja, jeśli się właśnie nadarzy sytuacja, to zaryzykuje i spróbuje. I woła głośno, woła głośno i natarczywie, ludzie go uciszają. Widać w nim tą jednoznaczność, że on chce mieć pełen kontakt z rzeczywistością, chce być uzdrowiony. I kiedy dociera ten głos jego wołania do Jezusa, to on mówi: przyprowadźcie go. I więc znajduje się przy nim i Jezus go pyta, co chcesz, żeby ci uczynić, co mam ci uczynić.
Mając niewidomego przed sobą, nasuwa się samo, o co mógłby poprosić. Ale być może właśnie Jezus, znając serce człowieka i widząc, jak różne myśli mogą się w nim kłębić, to bierze pod uwagę różne rozwiązania. Bo przecież ten Bartymeusz mógł być tak przyzwyczajony do swojego sposobu życia, że jedyne, czego by potrzebował, to na przykład żyć bardziej komfortowo, luksusowo, bezpiecznie, tak? Nie wiem, daj mi osoby, które będą o mnie dbały. Daj mi bogactwo, tak, żebym się nie musiał martwić o pieniądze i nie musiał żebrać. Ale Bartymeusz właśnie ryzykując utratę też możliwości zarobku, no bo przecież kiedy odzyskał wzrok, czy odzyskałby wzrok, to wtedy nie mógłby już ludzi o to prosić, tak, że jest niewidomy i więc prosi ich o wsparcie. Ale on jest zdeterminowany, jest przekonany, że chce ten wzrok odzyskać. Mówi, abym przejrzał. Na co Jezus mówi, idź, twoja wiara cię ocaliła. Tak? I od tej pory już miał przywrócony wzrok, widział. Odnosząc to do nas, bo tak jak powiedziałem, żeby we wszystkim próbować znaleźć jakiś pożytek dla siebie, dla swojej duszy, mówi Ignacy, wprost nawet dla duszy, to warto tutaj zobaczyć właśnie, czy próbować odnaleźć siebie, ale na innym poziomie ślepoty, bo myślę, że większość z nas, albo i wszyscy, nie mają doświadczenia utraty wzroku, tego fizycznego wzroku, ale ja przynajmniej widzę u siebie w różnych sytuacjach niedowidzenie serca albo wręcz nawet ślepotę serca. Ona charakteryzuje się tym, że człowiek przyjmuje pewną postawę i w żaden sposób się nie zmienia, nic w niej nie koryguje, uważa, że przyjęty taki sposób myślenia, mój sposób myślenia jest jedyny słuszny. I tak idę przez życie, nie mam wątpliwości, nie mylę się. No właśnie, wszystko jest dla mnie na zewnątrz jasne, choć wewnątrz to może być mocno zaciemnione, to co we mnie się dzieje. I z taką postawą można przejść przez życie, można przeżyć życie, ale to jak ktoś ładnie powiedział, że człowiek, który chce być szczęśliwy, musi się zmieniać, musi poszerzać swoje serce i widzieć, że jednak życie jest dużo bogatsze niż to, co jemu się wydaje, co przyjął za pewnik. I takim dla mnie stwierdzeniem, czy słowem, które potwierdza, że jestem Że przejrzałem, że moje serce nie jest ślepe, to jest powiedzenie, i to jeszcze publicznie, <laughs> myliłem się, czy mogę się mylić. Mogę nie mieć racji w tej kwestii, mam wątpliwości. To są stwierdzenia, które rzeczywiście, które pokazują, że człowiek odzyskuje wzrok. Ale tak jak powiedziałem, możemy całe nasze życie w taki sposób przeżyć, szukając nieustannie tylko i widząc na zewnątrz nas problem. Że to, nie wiem, moi bliscy, sytuacja życiowa, w jakiej się znalazłem, czy moi współpracownicy, mój pracodawca, to oni powinni się zmienić. Tak? I wtedy ja będę szczęśliwy. Ja odzyskam pokój serca. To jest trochę tak, jakby pójść do lekarza i powiedzieć mu, żeby nam przepisał lekarstwa, mówiąc, na co cierpię, żeby przepisał lekarstwa dla ludzi wokół mnie. Tak? I wtedy to mi pomoże. No właśnie, to tak nie działa. Uleczenie serca tak nie działa. I Jezus przez tę scenę właśnie uzdrowienia, gdzie właśnie dotyka nas nasza ślepota, ślepota serca i gdzie bardzo ograniczamy nasz kontakt z tym, co jest rzeczywiste, co jest prawdziwe, co jest na zewnątrz nas, bo nam to nie pasuje, czy może nie pasować, nie chcemy tego widzieć. Jezus też będzie nas pytał, co chcesz, żebym ci uczynił, co ma się dokonać. I jeżeli będziemy uparcie prosić, by to inni się zmienili, to my nadal nie będziemy szczęśliwi, myślę. To nie spowoduje mojego szczęścia, że ktoś będzie się zachowywał inaczej, że się zmieni, chyba że jest to rzeczywiście sytuacja jakaś taka już ostra, krytyczna i ktoś doświadcza naprawdę złego traktowania ze strony innych, to ma prawo się bronić. Ale zasadniczo w naszych relacjach to my sami musimy zdobyć się na to, by zaprosić Boga w moje ciemności, w moje niewidzenie, w moją ślepotę serca i pozwolić Jemu tam działać. Pozwolić, by to On mnie w moim sercu uzdrowił tak, żebym przejrzał. Jezus też, moi drodzy, pyta dzisiaj Ciebie, każdego z nas, co chcesz, żebym Ci uczynił.
Czy jestem w stanie tak wołać i tak pragnąć uzdrowienia, życia w prawdzie wobec samego siebie i wobec otoczenia i tego wszystkiego, co mnie będzie spotykać na moich drogach, mojej drodze życia? Tu już odpowiedź każdy musi dać sobie sam, sobie i Jezusowi. Życzę Wam, moi drodzy, sobie również odwagi właśnie w przeżywaniu życia i tego, byśmy nie bali się utraty czy zostawiania czasami tego, co nam się wydaje za pewne, niezmienne. Bo jest to moja pewność, moja niezmienność, a Bóg nas zaprasza do ciągłego otwierania się na nowe, na różnorodność, jaką niesie ze sobą relacja z drugim człowiekiem, świat, rzeczywistość, w której jesteśmy. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.